Których życie nagle odwraca się do nas tyłem. Nagle, po 12-letniej współpracy z panem wiceprezydentem Fułkiem, okazuje się, że pan wiceprezydent Fułek jest opozycjonistą w stosunku do pana. Ja się pytam, to jest pierwsza część pytania, czy to jest taki rozwód aksamitny zrobiony tylko po to, żeby zagospodarować większą część elektoratu i żeby PiS-owi odebrać część elektoratu, bo jak gdyby trzy ugrupowania mające podobne korzenie, czyli nasz Sopot, Samorządność i Platforma Obywatelska, idzie do tego samego, pod ten sam elektorat. A drugie pytanie, panie prezydencie, które wiąże się z pierwszym, jest takie. No chodzę trochę po Sopocie, mieszkam w centrum, z tego okręgu startuję jako radny i patrzę, a tutaj, proszę pana, na wielu płotach są dosyć duże banery. Proszę pana, są to banery jednego z kandydatów, Henryka Hryszkiewicza, który startuje z naszego Sopotu, o dosyć dużej, kocham Sopot, przepraszam, kocham Sopot, dosyć dużej powierzchni, chyba była uchwała, która miała dać pozwolenie na wieszanie takich banerów i nagle patrzę, na tych banerach jest tak. Serwis Hryszkiewicz. Przy tym jest flaga Sopotu i flaga Urzędu Miejskiego w Sopocie. Czy Sopot popiera pana Hryszkiewicza? Czy Sopot się na to godzi? Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie.
To mnie trochę pan przyłapał, panie Andrzeju. Może w takim razie od tego aksamitnego rozwodu. Proszę Państwa, jak Państwo wiecie, ja tego nie ukrywałem, że uważałem, że Paweł Orłowski byłby dobrym kandydatem na prezydenta Sopotu, na którego bym był gotów zagłosować. Prawnik wykształcony, teraz świetnie sprawdza się w Sejmie, prowadzi własną firmę. Naprawdę dobry fachowiec, to mogą także przyznać radni z opozycji, którzy z nim współpracowali w Radzie Miasta. To on był odpowiedzialny za budownictwo komunalne, on był odpowiedzialny za tak naprawdę za budowę domu seniora, teraz tylko niektórzy to tam sobie przypisują. On był odpowiedzialny za pozyskiwanie środków unijnych. No niestety była tragedia smoleńska, która wszystko wywróciła do góry nogami. Ja wtedy postanowiłem kandydować.
No i cóż, i czasami, jak to w życiu, są ludzie mniej lojalni, którzy przedtem mówili, że nigdy przeciwko nie wystartują. I tak się stało, że pan Fułek wystartował. Wie pan, no, jak czasami patrzę na jego program i na te hasło właśnie czas na zmiany, to myślę, że chyba trochę wam chce zabrać tego elektoratu. Ale tak myślałem, że razem z wami w porozumieniu to robię, a nie ze mną. Natomiast co do, bo tam czas na zmiany, tak pomyślałem sobie, czytałem ostatnio pani Aleksandry Oli Jankowskiej ulotkę i zobaczyłem też czas na zmiany. Teraz co do pana Ryszkiewicza, wie pan, ja myślę, że to przede wszystkim my radni, pan radny, znaczy ja już nie radny, ale byłem radny, pan Augustyniak, pan Meler, sami powinniśmy wiedzieć, że trzeba przestrzegać prawa. To jest bardzo dziwna sytuacja, kiedy Urząd Miasta musi ścigać człowieka, który sobie wypisuje hasła wyborcze pomieszane ze swoją reklamą, woła, że kocha Sopot, a tak go zaśmieca. No jest to dosyć dziwna, niekomfortowa sytuacja dla mieszkańców. I muszę powiedzieć, że ja kilkakrotnie zwracałem uwagę, bo Wojtek Fułek był odpowiedzialny za tę sprawę architektury i urbanistyki, żeby coś z tym zrobił. No teraz już mniej więcej wiem chyba, dlaczego z tym nic nie zrobił. Ale zajmiemy się tym problemem, no trudno. Cieszę się, że to pan postawił, że to nie jest moja inicjatywa, bo tak to bym mówił, że ja mu na złość robię, tak? Ale powiem, że na spotkaniu wyborczym padło takie pytanie ze strony mojej opozycji i na pewno urząd wszczynie kroki, żeby no, te banery nie zaśmiecały miasta, bo zaśmiecają.
Chodzi przede wszystkim o logo Sopotu i...
Logo Sopotu też nie powinno być używane. Znaczy tak, Urząd Miasta użycza tego loga Sopotu, ale nie na wybory. Ja w żadnej swojej publikacji wyborczej, myślę, że państwo też loga Sopotu nie będziemy mieli. No tutaj już zostawiam ocenie wyborców, jak ktoś jeszcze radny, prawda, posługuje się logem Sopotu. Myślę, że to jest niesmaczne, nieładne. Zainterweniujemy, czy to przyniesie jakiś skutek? Niestety u nas bardzo powoli te wszystkie sprawy prawne, ale zainterweniujemy, na pewno stosowne pisma pójdą. Wie pan, panie Andrzej, no nikomu tych banerów nie będziemy zrywać, bo to by było troszkę niegrzecznie. Ja myślę, że to wyborcy sami ocenią. Ale ja nie mam haseł z nimi jednoznacznych.
Dziękujemy, panie prezydencie. Ja myślę, że warto tutaj dodać, że powinna się odbyć podobna debata także z udziałem pana Fułka, aby on mógł sam się odnieść do tego typu. Więc myślę, że tam tego typu tematy będą bardziej na miejscu. Teraz proszę o pytanie dla pana Piotra Melera. Proszę.
Dzień dobry, Małgorzata Maj, radna Platformy Obywatelskiej. No 4 razy, 4 lata współpracujemy ze sobą. Uczciwie mówiąc, nie bardzo widziałam waszą aktywność w trakcie tej kadencji. Teraz pan ma zamiar zostać nie bardzo pan do mnie żaden punkt programu trafił. Wniosłam wnioski, nie pan turystów w Sopocie, nie chce pan nie chce pan.
Emerytów na Wysoką Górę, tam gdzie jest sanatorium Jantar. A może by pan chciał rozwiązać, bo pan się deklarował, rozwiązać problemy komunikacyjne w Sopocie. Jak ma pan zamiar to zrobić, biorąc pod uwagę, że aplikacja o środki na ewentualny tunel średnicowy będzie możliwa dopiero za 4 lata, a sam proces inwestycyjny trwa jeszcze dłużej. A problem jeżdżenia po Sopocie jest bardzo ważny i jest trudny dla wielu mieszkańców, i nie tylko mieszkańców, ale tych, którzy przejeżdżają również przez miasto tranzytem.
Tak, dziękuję bardzo za to pytanie. <clears throat> Ono faktycznie jest pewnie kluczowe dla wielu mieszkańców, którzy co dzień tracą przynajmniej minuty, jak i godziny na to, żeby stać w Sopocie. Natomiast ja mam przede wszystkim taką propozycję z tym związaną, że to nie uważam, że należałoby dzisiaj przesądzić, czy to będzie tunel średnicowy, czy to będzie estakada nad torami kolejowymi, czy to będzie jeszcze jakieś inne rozwiązanie. Uważam, że źle się stało, że przez 12 lat, tak, rządów pana prezydenta Karnowskiego, mimo sprzyjającej atmosfery, bo prezydent Adamowicz z tej samej partii przez wiele lat no, dawał tą nadzieję, że Gdańsk będzie chętny do włączenia się w taką wspólną inwestycję z Sopotem, a Gdynia, patrząc na rozwój swojej sieci komunikacyjnej i już niemal do granicy z Sopotem, widać, że też jest jak najbardziej żywo zainteresowana udrożnieniem, że przez 12 lat w zasadzie ani kroku, jeśli chodzi o działania metropolitalne, bo tutaj moim zdaniem oprócz oczywiście budżetu państwa czy środków unijnych musi być zaangażowanie Gdyni i Gdańska i moim zdaniem to jest w interesie zarówno jednego i drugiego miasta. Wiele tych mieszkańców dojeżdża do pracy do sąsiadującego miasta czy do Gdyni z Gdańska, natomiast te miasta powinny też mieć, żywo być zainteresowane tym, żeby taki przejazd dodatkowy zapewnić. Nie wiem, czy tunel, tak jak mówię, nie zostało nawet zaprezentowane jakieś ostateczne rozwiązanie z ostatecznymi kosztami, żebyśmy wiedzieli, kto w jakim stopniu ma w tym uczestniczyć, ile Sopot musi wydać, bo jeżeli, i tu właśnie jest zastrzeżenie główne do tego słuchania głosu mieszkańców, bo moim zdaniem hala widowiskowo-sportowa została szybko zrealizowana w zasadzie bez akceptacji mieszkańców, czy z niewielką akceptacją mieszkańców za kilkaset milionów wydane z budżetu, a na przykład tunel tranzytowy, który powiedzmy w oszczędnej wersji by był wyceniany na 1,5 miliarda, to wspólny wysiłek tych miast, te 600 milionów wraz z drogami dojazdowymi do hali, które zostały położone, on by oznaczał już prawie połowę środków potrzebnych na realizację takiego tunelu. Więc ja zadaję pytanie, czy słuchając mieszkańców nie należałoby zrezygnować z hali, a zapewnić im przejazd przez Sopot, bo te głosy, które ja słyszałem, to były głosy, które mówiły, że woleliby zamiast hali przejazd przez Sopot. Dzisiaj, w sytuacji, kiedy mamy sytuację budżetową trudniejszą, dużo trudniejszą, powinniśmy myśleć o tym, żeby być może wykonać rozwiązanie tańsze.
Panie Piotrze, ja zadaję, przepraszam, to ja zadałam pytanie. Ja zadałam pytanie, na które mi pan ciągle nie odpowiedział. Powiedzieliśmy sobie, że za 4 lata, w 2014 roku, będzie można złożyć najwcześniej aplikację o pieniądze na tunel średnicowy. Jak pan wie, momencik, ja zadaję pytanie teraz.
Tak, i
Proces inwestycyjny takiego ogromnego, mogę skończyć? Ogromnego przedsięwzięcia jest bardzo długotrwały. W związku z tym nie będziemy się mogli spodziewać przy najlepszym scenariuszu rozwiązania tego problemu, zakończenia inwestycji, myślę, że przed rokiem 2020.
No to czyja to jest wina niezłożone?
Ja się pytam pana, co pan w czasie swojej prezydentury zamierza zrobić, żeby rozwiązać przynajmniej w jakimś stopniu utrudnienia komunikacyjne, które trwają w Sopocie.
No właśnie.
I proszę mi nie mówić o tym, co zostało źle zrobione, że wydaliśmy pieniądze na halę. Jaki pan ma pomysł na rozwiązanie komunikacyjnych stresów, które dotykają wszystkich mieszkańców Sopotu?
A co przez 12 lat prezydent zrobił?
widzi Państwo, jeżeli decyduje się, bo to jest też pewna odpowiedzialność władzy, jeżeli władza decyduje się na inwestycje bardzo rozpasane, które oznaczają obciążenie ogromne budżetu, ale nie możemy się oderwać, jeszcze raz, nie możemy się odrywać od aktualnej, bieżącej sytuacji budżetu.
W tym względzie.
Dzisiaj czytaliśmy w mediach, że dziura w budżecie sopockim już jest taka, którą nie możemy, nie mamy pomysłu na jej rozwiązanie tej sprawy.